Spotykajmy się i dyskutujmy, bo trzeba nam tego jak powietrza. To właśnie jest demokracja. Wytworzyć nowe języki mówienia o sprawach ważkich. Zobaczyć, że można różnić się ze sobą mądrze i pięknie. Zostawić za sobą konflikty starszych państwa i budować tę nową jakość trzeciej Rzeczpospolitej. Dlatego bardzo potrzebne są takie właśnie społeczne warsztaty, w których miałam zaszczyt uczestniczyć, na które mnie młodzi zaprosili, więc może jeszcze ja nie taki wapniak. Mam taką nadzieję. W każdym razie warto było. Wspaniała sala, świetni młodzi ludzie. Zapraszamy na społeczne warsztaty parlamentarne Młodzi w Demokracji. To oni będą budowali nową jakość, której nam brakuje jak powietrza. To oni nas nauczą, że można różnić się ze sobą mądrze i pięknie. Ale na razie musimy uczyć się razem. Zapraszamy na warsztaty.